Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj wam pokażę gołębie, nowe nabytki. Tutaj przyjechałem. Czekajcie, odłożę. Przymknę kurnik, bo nie wiem, jak one będą latały. Właśnie boję się, żeby mi nie wyfrunęły gdzieś. Raczej nie powinny latać, ale nie wiem. Ta jajko zniosła. Nie wiem. Ciepło jest, ale zeszła. Jeszcze czekam, aż drugie zniesie. O, idzie już. Przymknę. Wam pokażę. Tak, pierwszy jest taki king biały. To jest... Czekajcie, nie jestem pewien, to jest samica chyba. Taki. Cały biały chyba. O. Ten drugi ma trochę czarnego. Jest samiec. Tak, to jest samiec na pewno. Taki. No jest taki lekki jakby tygrys, trochę ma czarnego. O. Nie, niebieskiego. Nie czarne, tylko niebieskie ma. I ostatni to jest młodzik. Taki ładny, żółty. Tylko kurde, te młode mnie tu atakują. Taki jasny, żółty gołąbek. To jest prawdopodobnie samica. Chciałem samicę do tego samca. Znaczy, teraz wam pokażę. Już wam pokażę. Bo ten młody jeden, który widzieliście na ostatnim filmie, to on jest duży. Już wam go pokazuję. Tu jest on. No i to myślę, że to będzie samiec. Tam to prawdopodobnie jest samiczka, żeby do niego była. No jak nie będzie, to i tak mam tam kilka tych młodych jeszcze, to... On jest taki. Pokażę. Taki wyższy jakby trochę czerwony, ale nie do końca. Taki, tu jest ta. To jest samczyk. No widać, jest taki bardziej czerwony. No i mam te dwa młode jeszcze.
O, atakują te nowe. Głodne są, dzisiaj to słabo nakarmiły. A rano nieraz jak nakarmią, to... O, tu takie i nie wiem jak po białej samicy i po tygrysie wyszedł taki tygrys jeden. Myślałem, że on będzie taki siwym, ale to jest czarny. No taki jeden, no i czerwony taki. Znaczy taki jasny czerwony. Z siwym ogonem. Takie ma brudne jakby te pióra, takie właśnie siwawe trochę. Ten większy jest od tego. No bo samica miała jedno pióro czerwone. Teraz tak zauważyłem. No i musiała mieć jakieś tam... Może z rodziców miał jakieś czerwonego czy coś, nie wiem. No tu te gołębie. Chyba im będę musiał podwiązać lotko, bo widzę, że se radzą w fruwaniu. O, samiec ładny jest gołąb. Samica taka no. Chociaż za dobrą cenę ja kupiłem to. I tak jest lepsza chyba od tamtej mojej. Tu jestem młody. On jest akurat w wieku tamtego gdzieś. Mniej więcej. To jest na obrączce jest normalnej, bo te nie mają obrączek, tylko mają te takie te skówki. No i dobra, to jeszcze wam pokażę. Nie będzie widać dobrze. To nie chcę otwierać drzwi, żeby mi nie uciekły. Może się uda jakoś w miarę pokazać. Tak, no wam pokażę. Są kurczaki, szabo i białoczuby. Chyba 9 ich jest, bo jeden padł. Tam siedzi kwoka jedna, ostatnio w tym roku. Raczej. Tutaj na 11 jajkach białoczuba i od szabo ma większość. Gdzie ta samica jest? Kurde. Myślałem, że uciekła gdzieś. Chociaż na tym pierwszym jajku tak nie siedzą gołębie, tylko jak już drugie zniosą. To bardziej. To wam pokażę jeszcze białoczuby. Tu są wszystkie ozdobne. Zobaczymy, czy jajka nie ma. Tutaj tą młodą kurkę już przeniosłem. Jajka chyba nie ma. O, właśnie zniosła. Jeszcze mokre jest. Więc jest jedno. No i wszystkie tu są te ozdobne, przeniesione, dorosłe. A tam w wolierze są teraz kurczaki wszystkie. Sprzedałem jedną kwokę tą z tymi kurczakami zwykłymi brązowymi. A tak to wszystko jest.
No i są, ale coś dwa mi zdechły. Jeden z tych takich, o, z tych dużych. Jedna kurka mi zdechła, żółta. No i zostały te trzy. Białoczuby to nie pamiętam, czy mówiłem, a sprzedałem, zostały mi dwa. No i tu są, nie wiem, chyba na ostatnim odcinku je widzieliście, a takie malutkie były. No to są właśnie takie, jest 9 chyba. Tu jest, tam są dwa miksy. Tu jest jeden szabo lokowany mi wyszedł, ten biały. Mam dwa czarne jeszcze szabo. No i są te takie o, są jarzębiaty, tu kurka czarno-biała, gdzieś jest ta ładna niebieska kura. No tu, czy ładna, taka średnia. No. Kogut. Kury. Ten gołąbek młody. Tu jest ta czubatka, mi się podoba ta. W tym roku jakieś nie wyszły żadne jakieś ładne kury. Jedynie właśnie ta mi się podoba czubatka. I jeszcze jeden był ten czubatka, ale to raczej kogut będzie. Myślałem, że kura. Taka ta jasna. No. Dosyć długo te gołębie bez tych wychowały już ten młodziak chyba ze 3 tygodnie już jest. Czy taki samodzielny, a on dopiero teraz, wczoraj mi jajko zniosły. Jest trochę. Tamte pan mówił, że dużo młodych odchowują. Zobaczymy. No w tym roku to nie już raczej nic. Może jeszcze jakby teraz zniosły już w przeciągu maksymalnie 2 tygodni, to jeszcze bym może im zostawił, ale później to już nie. No. I co, to już będzie tyle, chciałem pokazać. O, chciałem czerwonego, ale czerwonych za bardzo nie miał pan, same żółte były. To wziąłem żółtego. Szkoda, że cały biały nie jest. Tak jak samica. No widać, że karmił, tu pobrudzony trochę jest.
Już takie duże te młodziki. No i dobra, to już będzie tyle w tym odcinku. Możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Cześć.